Pierwszą rzeczą, jaką do mnie powiedziała, nie było cześć, nie było wejdź. Nawet nie zapytała, kim jestem. Podniosła wzrok powoli, jak ktoś, kto zna zakończenie historii, zanim ta się zacznie, i powiedziała spokojnym głosem: nie wytrzymasz tu tygodnia. Nie było w tym złości, ani prowokacji. Brzmiało to jak stwierdzenie faktu, jakby widziała mnie już wcześniej, jakbym był kolejną próbą, kolejnym nazwiskiem na niewidzialnej liście ludzi, którzy nie zostali. Nie odpowiedziałem od razu. Nie dlatego, że mnie zaskoczyła. Po prostu nauczyłem się, że kłócenie się z kimś, kto już podjął decyzję, rzadko cokolwiek zmienia. Gdy w końcu się odezwałem, mój głos był spokojny. Odejdę tylko wtedy, jeśli mnie zwolnisz. Zapadła cisza. Nie niezręczna, uważna. Jakby po raz pierwszy ktoś odpowiedział jej inaczej, niż się spodziewała. Nazywam się Daniel Moore. Mam 28 lat. 2 tygodnie wcześniej moje życie zaczęło się rozpadać. Nie nagle, ale dokładnie, kawałek po kawałku. Pracowałem jako technik w niewielkim warsztacie niedaleko Santa Clarita. Nic eleganckiego. Stare silniki, zmęczone samochody, ręce wiecznie pachnące olejem. To nie była praca marzeń, ale była uczciwa i pozwalała przeżyć do czasu. Pewnego poranka kierownik wezwał mnie na zaplecze. Bez dramatów, bez obietnic. Powiedział, że koszty wzrosły, klientów jest mniej i musi kogoś zwolnić. Dodał, że to nic osobistego. Nigdy nie jest. Wyszedłem stamtąd z plecakiem na ramieniu i ciężarem w klatce piersiowej, który znałem aż za dobrze, odpowiedzialność bez miejsca na porażkę. Nie mogłem sobie pozwolić na panikę. W Nowym Meksyku moja mama zmagała się z chorobą serca. Leki, wizyty, rachunki. Młodszy brat próbował skończyć szkołę techniczną, a siostra była jeszcze w liceum. Wszyscy liczyli na mnie. Czynsz, jedzenie, leki, wszystko naraz. Kiedy więc zadzwoniono do mnie z ofertą pracy jako asystent domowy, z zakwaterowaniem i pensją znacznie wyższą niż wcześniej, zgodziłem się, zanim zdążyłem zadać pytania. Rekruter ostrzegł tylko, to niełatwa osoba, sprawdza granice. Tego wieczoru spakowałem małą torbę, kilka ubrań, buty robocze, stare rodzinne zdjęcie. Spałem niespokojnie. Adres zaprowadził mnie do zamkniętej dzielnicy w okolicach Montecito.
Miejsca, gdzie cisza kosztuje więcej niż domy w mojej okolicy. Moja stara ciężarówka wyglądała obco wśród luksusowych samochodów. Przy drzwiach przywitała mnie kobieta imieniem Klara. Profesjonalna, chłodna, bez ciekawości. Wręczyła mi umowę, harmonogram i oprowadziła po domu szybkim krokiem. Wszystko było duże, piękne i zaskakująco puste. Jakby zaprojektowane tak, by nikogo nie zatrzymać na długo. Jest w tylnej części domu, powiedziała wychodząc. Proszę trzymać się planu. Nie toleruję błędów. Wziąłem głęboki oddech i wszedłem. Helena Varga siedziała na nowoczesnym wózku przy oknie. Tablet spoczywał na jej kolanach, ale nie czytała. Obserwowała. Wyglądała młodziej niż się spodziewałem. 30 kilka lat. Ciemne włosy upięte starannie. Spojrzenie zbyt czujne jak na kogoś, kto podobno zrezygnował z ludzi. Przyjrzała mi się przez chwilę, po czym powiedziała: jeszcze jeden? Daniel, odpowiedziałem. Jestem gotów zacząć. Uśmiechnęła się krótko, bez ciepła. Wszyscy tak mówią. I wtedy zrozumiałem, że to nie była praca. To był test. Pierwszą rzeczą, o którą poprosiła, była woda. Nic niezwykłego. Poza sposobem. Pchnęła szklankę zbyt mocno. Woda rozlała się po podłokietniku wózka i spłynęła na podłogę. Widzisz? Powiedziała, nie patrząc na mnie. Zawsze coś psują. Wziąłem ściereczkę, wytarłem wózek, podłogę, nalałem nowej wody i postawiłem szklankę z powrotem na miejscu. Teraz jest w porządku, powiedziałem. Czekała na coś innego, na westchnienie, na irytację. Może na komentarz, nic z tego. Drugi test przyszedł przy obiedzie. Skrytykowała smak, temperaturę, konsystencję. Najpierw za zimne, potem za gorące. Odsunęła talerz, jakby straciła apetyt, ale nie spuszczała ze mnie wzroku. Obserwowałem, poprawiłem, wymieniłem. Nie musisz się tak starać, nie powiedziała. Większość tego nie robi. Ja robię, odpowiedziałem spokojnie. To wyraźnie zirytowało ją bardziej niż błąd. Podczas pierwszej sesji rehabilitacji stało się jasne, że to nie tylko ciało stawia opór. Każdy ruch był komentowany krótko, ostro, celnie, tak by męczyć. Marnujesz mój czas. To nie ma sensu. Próbowali już wcześniej. Nie kłóciłem się.
Poprawiłem pasy, wytłumaczyłem ćwiczenia raz, a potem pozwoliłem, by cisza zrobiła resztę. W połowie ćwiczenia celowo puściła ręce. Sprzęt uderzył o podłogę suchym dźwiękiem. Widzisz? Powiedziała. Zawsze się nie udaje. Podniosłem sprzęt i ustawiłem go ponownie. Możemy spróbować jeszcze raz, powiedziałem. Spojrzała na mnie, próbując zrozumieć, czy to litość, czy upór. Nie było ani jednego, ani drugiego. Pod koniec dnia rozsypała tabletki na podłodze. Jesteś za wolny, powiedziała. Inni już by wyszli. Uklęknąłem, zebrałem każdą tabletkę i włożyłem je z powrotem do opakowania. Jeśli chcesz, żebym odszedł, powiedziałem, patrząc na nią, wystarczy, że mnie zwolnisz. Nie odpowiedziała. Tej nocy, leżąc w małym pokoju gościnnym, zrozumiałem, że ten dom nie był tylko duży. Był pusty z wyboru. Każda przestrzeń zdawała się zaprojektowana tak, by trzymać ludzi na dystans. Helena robiła dokładnie to samo. Drugiego dnia obudziłem się przed alarmem. Nie dlatego, że byłem wypoczęty, ale dlatego, że cisza tego domu była zbyt ciężka, by spać. Dokładnie o 7:00 jej głos rozległ się na korytarzu. Kawa jest za słaba. Jeszcze jej nie podałem. Zaparzyłem nową, mocniejszą. Postawiłem na stole. Wzięła łyk i odsunęła filiżankę. Za gorzka! Skinąłem głową i wymieniłem ją bez słowa. Brak reakcji wyraźnie ją drażnił. Rehabilitacja była jeszcze trudniejsza. Szczęka zaciśnięta, ramiona sztywne. Każde ćwiczenie wyglądało jak walka. To nic nie zmieni, mruknęła w pewnym momencie. To ciało nie jest warte naprawy. Zatrzymałem się na sekundę. Nie po to, by zaprzeczyć. Po to, by pozwolić, żeby te słowa wybrzmiały. Potem uruchomiłem ćwiczenie od nowa. Trzeciego dnia coś się zmieniło. Docinki wciąż były, ale słabsze. Jakby rzucane z przyzwyczajenia, nie z przekonania. Zacząłem też zauważać pauzy. Sposób, w jaki patrzyła na mnie, gdy myślała, że nie widzę. Zawahanie przed każdą uwagą, jakby czekała, aż zniknę w połowie zdania. Ciszę po prowokacjach, oczekiwanie na dźwięk zamykanych drzwi. Ten dźwięk nigdy nie nadszedł. Tamtego popołudnia, porządkując sypialnię, zauważyłem zakurzoną ramkę na komodzie. Zdjęcie było stare, ale wyraźne. Helena stała, elegancka, pewna siebie. Ramię miała oparte na ramieniu mężczyzny, który patrzył na nią z dumą. Ramka nie była ani schowana, ani wyrzucona.
Jak coś, co boli za bardzo, by zachować i za bardzo, by się pozbyć. Wieczorem usłyszałem fragment rozmowy telefonicznej. Nie, nie potrzebuję wizyt, powiedziała ostro. Jest w porządku. Po zakończeniu rozmowy długo siedziała w ciszy, wpatrując się w sufit. Wtedy zrozumiałem. Ona nie odpychała ludzi, bo chciała. Robiła to, bo chciała kontrolować moment, w którym odejdą. A ja, nawet o tym nie wiedząc, złamałem główną zasadę tego domu. Nie odszedłem. Czwartego dnia przestało mieć znaczenie to, co mówiła. Znacznie ważniejsze stało się to, czego już nie mówiła. Docinki wciąż się pojawiały, ale rzadziej, bez tej samej ostrości, jakby wypowiadane z przyzwyczajenia, nie z potrzeby. Zauważyłem, że gdy była zmęczona, mówiła mniej, a kiedy milczała, to milczenie ważyło więcej niż wszystkie wcześniejsze słowa. Tamtego ranka podczas rehabilitacji nie stawiała oporu od razu. Wykonała pierwsze ćwiczenia w skupieniu, oddychając głęboko. Dopiero gdy ręce zaczęły jej drżeć, odezwała się: to nic nie zmieni. W głosie nie było gniewu, było zmęczenie. Może nie dziś, odpowiedziałem, ale dziś też się liczy. Nie zaprzeczyła. Po sesji, gdy pomagałem jej wrócić na wózek, zauważyłem, że unika mojego wzroku. Jakby bała się pokazać coś, czego sama jeszcze nie rozumiała. Przy obiedzie zjadła wszystko bez komentarza. Jadła wolno, patrząc przez okno, jakby była myślami gdzie indziej. Zawsze taki byłeś? Zapytała nagle. Jaki? Spokojny, jakby nic nie mogło cię wyprowadzić z równowagi. Zastanowiłem się chwilę. Nie, powiedziałem. Po prostu nauczyłem się nie uciekać, kiedy robi się trudno. Skinęła głową, jakby ta odpowiedź znalazła w niej właściwe miejsce. Po południu porządkowałem dokumenty w gabinecie. Stare raporty, projekty przerwane w połowie. Wszystko sprzed wypadku. Helena weszła bez pukania. Możesz to odłożyć, powiedziała. To już nie ma znaczenia. Zamknąłem teczkę i położyłem ją z powrotem. Ma, odpowiedziałem. Tylko jeszcze nie teraz. Przyjrzała mi się uważnie. Mówisz, jakbyś był tego pewien. Mówię jak ktoś, kto musiał zaczynać od nowa bez żadnych gwarancji. Tego wieczoru nie odesłała mnie po kolacji. Poprosiła, żebym został. Nie po to, by rozmawiać, po to, by być. Usiedliśmy w salonie. Światła miasta odbijały się w szybach, bez muzyki, bez telewizora. Oni zawsze odchodzili szybko, powiedziała cicho. Zawsze. Kto? Zapytałem.
Wszyscy. Nie dopytywałem. Później zauważyłem zmianę w jej oddechu. Napięcie, zimny pot. Wiedziałem, co to jest. Czytałem o tym. Przyniosłem lekarstwo, wodę, wilgotną ściereczkę. Usiadłem obok i trzymałem ją stabilnie, dokładnie tak, jak zalecił lekarz. Nie krzyczała, nie wołała o pomoc, ale w pewnym momencie wyszeptała moje imię. Nie jak rozkaz. Jak prośbę, żeby nie zostać samej. Gdy ból minął, spojrzała na mnie zmęczonymi oczami. Dlaczego jeszcze tu jesteś? Zapytała. Nie odpowiedziałem od razu. Bo wiem, jak to jest zostać w tyle, powiedziałem w końcu. Odwróciła głowę, jakby to zdanie dotknęło czegoś, czego broniła. Wszyscy odchodzą, wyszeptała. Ja nie odszedłem, odpowiedziałem. Zamknęła oczy. Tamtej nocy dom wydawał się inny, nie cieplejszy, po prostu mniej wrogi. I wtedy zrozumiałem, że coś się zmieniło. Nie dlatego, że mi zaufała, ale dlatego, że po raz pierwszy dopuściła myśl, że ktoś może zostać. Po tamtej nocy Helena nie stała się nagle miła. Po prostu przestała walczyć bez przerwy. Rutyna pozostała ta sama. Godziny, ćwiczenia, leki, ale napięcie między nami było inne. Jakby coś się poluzowało, choć nikt tego nie nazwał. Podczas porannej rehabilitacji powiedziała coś nowego. Chcę dziś wstać. Nie spojrzała na mnie. Nie łap mnie, jeśli upadnę. Serce ścisnęło mi się w piersi. Było za wcześnie. Ryzyko było realne. Możemy spróbować z asekuracją, zaproponowałem. Nie, odpowiedziała stanowczo. Muszę wiedzieć, co jeszcze jest moje. Odsunąłem się o krok, gotowy zareagować, ale nie ingerować. Ustawiła się między poręczami. Oparła ciężar na ramionach. Powoli zaczęła się podnosić. Mięśnie drżały. Oddech przyspieszył. Na czole pojawił się pot. Stała. Przez kilka sekund. Potem znów usiadła. Łzy napłynęły jej do oczu. Nie z bólu, lecz z niedowierzania. Udało się, wyszeptała. Tak, potwierdziłem. Udało się. Oddychała głęboko, jakby próbowała zapamiętać to uczucie. Od tamtego dnia zaczęła się zmieniać nie tylko jej siła, ale i nastawienie. Przychodziła na ćwiczenia wcześniej, pytała, przygotowywała się. Nie rezygnowała po pierwszym niepowodzeniu. Nie wszystkie dni były dobre. Były chwile frustracji. Złość próbowała wracać, ale nie przejmowała już kontroli.
Każde małe zwycięstwo miało znaczenie. 10 sekund na nogach zmieniło się w 20. 20 w prawie minutę. Potem przyszły kule. Pierwszy raz, gdy po nie sięgnęła, całe ciało miała napięte, jakby świat miał się zaraz zawalić. Przesunęła jedną nogę, potem drugą. Spojrzała na mnie bez tchu. To jeszcze nie koniec. Wiem, odpowiedziałem, ale to początek. Wieczorami coraz częściej zostawiała drzwi do swojego pokoju otwarte. Po kolacji prosiła, żebym został. Czasem rozmawialiśmy, czasem tylko siedzieliśmy w ciszy. Pewnego wieczoru wspomniała o mężczyźnie ze zdjęcia. Został 3 miesiące po wypadku, powiedziała, patrząc w szklankę. Powiedział, że nie może na mnie tak patrzeć. Zaśmiała się cicho, ale ten śmiech był pusty. Nie próbowałem nic naprawiać, powiedziałem, tylko słuchałem. Skinęła głową. Nie chciałam, żeby ktoś zostawał z obowiązku. Później zapytała o moją rodzinę, o mamę, o rodzeństwo, o noce, kiedy pracowałem za długo i wciąż czułem, że to za mało. Boję się zostać kimś, kto ucieka, przyznałem. Spojrzała na mnie pewnie. Ty nie uciekasz. Granica między pracą a czymś więcej zaczęła się rozmywać. Zauważałem drobiazgi, sposób, w jaki jej głos łagodniał, gdy wypowiadała moje imię, jak trzymała moją rękę sekundę dłużej po ćwiczeniach, jak martwiłem się, gdy przesadzała z wysiłkiem. Tej nocy zapytała cicho, gdybym kazała ci odejść, poszedłbyś? Usiadłem naprzeciwko niej. Na początku zostałem, bo musiałem, powiedziałem. Teraz zostaję, bo wybieram. Wyciągnęła rękę, bez wahania, chwyciłem ją. Nie chcę, żebyś zostawał, bo mnie potrzebujesz, powiedziała. Chcę, żebyś został, bo mnie wybierasz. Wybieram, odpowiedziałem. I bez obietnic, bez pośpiechu, coś nowego zaczęło między nami istnieć. Wybranie zostania nie rozwiązało wszystkiego. W rzeczywistości przyniosło nowe obawy. Gdy przez długi czas odpychasz ludzi, ich obecność zaczyna przerażać tak samo jak ich brak. Widziałem to w Helenie w drobnych gestach, w dłuższych chwilach ciszy, w spojrzeniu uciekającym, gdy rozmowa stawała się zbyt osobista, w sposobie, w jaki zmieniała temat, gdy emocje zbliżały się zbyt bardzo. Fizycznie robiła postępy, emocjonalnie poruszała się ostrożnie.
Były dni dobre. Były też takie, które wydawały się cofać wszystko o krok. Poranki, w których była skupiona i zdeterminowana, oraz takie, gdy frustracja wracała ciężka jak dawniej. To nie powinno być aż tak trudne, powiedziała kiedyś po wyjątkowo wyczerpującej sesji. Zrobiłam wszystko jak trzeba. Pracowałam, planowałam, a mimo to straciłam wszystko. Straciłaś wiele, odpowiedziałem spokojnie, ale nie wszystko. Spojrzała na mnie z wyraźnym zmęczeniem. Co zostało? Zapytała. Zastanowiłem się. Ty, powiedziałem w końcu. Nie odpowiedziała, ale coś w jej twarzy złagodniało. W tamtym tygodniu postanowiła spróbować czegoś nowego. Stanąć bez żadnych zabezpieczeń. Nie na długo, tylko tyle, by poczuć prawdziwy ciężar własnego ciała. Muszę wiedzieć, dokąd mogę dojść, powiedziała. Nawet jeśli zaboli. Stałem blisko, ale nie dotykałem. Gotów zareagować, jeśli będzie trzeba. Podniosła się powoli. Nogi drżały wyraźnie. Ramiona brały na siebie niemal cały ciężar. Po kilku sekundach znów usiadła, oddychając ciężko, ale gdy na mnie spojrzała, było w jej oczach coś nowego. Poczułam to, powiedziała. Jest reakcja. Jest, potwierdziłem. Tamtej nocy znalazła mnie w kuchni po kolacji. Gdybyś jutro odszedł, powiedziała jakby mimochodem, co byś zrobił? To nie było pytanie o plany. To było pytanie o opuszczenie. Zająłbym się rodziną, odpowiedziałem. Robiłbym to, co zawsze. Skinęła głową. A gdyby ktoś tutaj na tobie polegał? Nie jestem dobry w odchodzeniu, gdy ktoś na mnie liczy. Wzięła głęboki oddech. Właśnie tego się boję, powiedziała. Nie wiem już, jak polegać na kimś, nie czując się słaba. Podszedłem bliżej, ale zostawiłem jej przestrzeń. Polegać na kimś to nie to samo, co się poddać, powiedziałem. Czasem to tylko przyznanie, że nie wszystko da się przejść samemu. Zamknęła oczy na moment, jakby walczyła z czymś w środku. Odepchnęłam wszystkich, zanim mogli mnie zostawić, powiedziała. Wtedy bolało mniej. Bolało i tak, odpowiedziałem. Przytaknęła. Tamtej nocy obudził mnie dźwięk kół wózka na korytarzu. Wstałem i znalazłem ją w salonie patrzącą na światła miasta. Nie mogę spać, powiedziała. Myśli nie chcą się wyłączyć. Usiadłem obok niej, nie po to, by radzić, po to, by być. Nadal myślisz, że odejdę?
Zapytałem. Długo milczała. Myślę, że boję się uwierzyć, że nie odejdziesz. Ja też się boję, przyznałem, ale jestem tutaj. Oparła głowę delikatnie na moim ramieniu. Gest był ostrożny, niemal nieśmiały. Siedzieliśmy tak przez chwilę w ciszy. Wtedy zrozumiałem coś ważnego. Zostanie nie było najtrudniejsze. Najtrudniejsze było pozwolić drugiej osobie w to uwierzyć. Zmiany nie przyszły nagle. Pojawiały się w drobnych szczegółach, tak subtelnych, że łatwo było je przeoczyć. Najpierw w kuchni stanęła roślina, potem kolejna, przy oknie w salonie. Na stolikach zaczęły leżeć książki, nie dla ozdoby, lecz dlatego, że ktoś je naprawdę czytał. Dom, który kiedyś był zbyt cichy, zaczął wydawać dźwięki codzienności. Gotująca się woda, kroki na korytarzu, odgłos przewracanych stron. Helena coraz rzadziej prosiła o pomoc i nie oddalało mnie to, uspokajało. Poruszała się po domu pewniej, kule często opierała o ścianę, jakby nie chciała już, by były pierwszą odpowiedzią na wszystko. Niektóre poranki znajdowałem ją już na sali ćwiczeń. Dziś chcę spróbować dalej, mówiła. I próbowała. Bywały gorsze dni. Był ból, było zmęczenie, ale nie zamieniała już frustracji w atak. Uczyła się zatrzymywać, odpuszczać, wracać następnego dnia. A ja uczyłem się czegoś innego. Że zostanie nie oznacza kontroli, oznacza zaufanie. Pewnego popołudnia zatrzymała się przy starej skrzyni z dokumentami. Możemy to wyrzucić, powiedziała. Otworzyłem ją ostrożnie. Były tam wycinki z gazet, zaproszenia, projekty sprzed wypadku, ślady życia, które kiedyś było. Jesteś pewna? Zapytałem. Zawahała się. Może nie dziś. Zamknęliśmy skrzynię i odstawiliśmy ją na miejsce. Przeszłość nie musiała zniknąć, by zrobić miejsce teraźniejszości. Wieczorem usiedliśmy na tarasie. Powietrze było lekkie. Kiedy ostatni raz zostałaś gdzieś, bo chciałaś? Zapytałem. Pomyślała chwilę. Nie pamiętam, odpowiedziała. Zawsze zostawałam, bo musiałam, albo odchodziłam, zanim ktoś mógł odejść ode mnie. Samotność waży więcej niż pomoc, powiedziałem. Skinęła głową. Kilka dni później zaczęła mówić o planach. Nie o marzeniach bez kształtu, lecz o czymś realnym. Chcę stworzyć program wsparcia, powiedziała. Dla ludzi, którzy muszą zacząć życie od nowa po nagłej zmianie. Chcesz ich ratować? Zapytałem. Nie, Odpowiedziała. Chcę iść obok nich. Dom znów zaczął przyjmować ludzi, terapeutów, wolontariuszy, osoby zainteresowane projektem. Helena prowadziła spotkania z jasnością i spokojem, bez twardości, bez strachu. W pewnym momencie spojrzała na mnie z drugiego końca pokoju i uśmiechnęła się. Prawdziwie. I zrozumiałem. Ona nie tylko się odbudowywała, ona wybierała życie. Dzień, w którym wszystko zostało powiedziane, nie był dramatyczny. Nie było kłótni, ani przełomu na pokaz. Był zwyczajny poranek. Światło wpadało do domu spokojnie. Helena przejechała korytarzem pewnie. Kule stały oparte przy ścianie sali ćwiczeń. Rehabilitacja przebiegła dobrze. Przeszła cały odcinek sama. Wolno, ale stabilnie. Widziałeś? Zapytała, uśmiechając się zmęczona. Widziałem ciebie, odpowiedziałem. Przy obiedzie na tarasie opowiedziała o pierwszym oficjalnym spotkaniu swojego projektu. Chcę, żebyś tam był, powiedziała. Nie jako asystent. Zatrzymała się na chwilę. Jako partner, jeśli chcesz. Nie wahałem się. Wieczorem, gdy dom znów ucichł, siedzieliśmy przy stole. Gdy pojawiłeś się tutaj pierwszy raz, powiedziała, byłam pewna, że odejdziesz. Bardzo się starałaś, odpowiedziałem z lekkim uśmiechem, skinęła głową. Myślałam, że jeśli odepchnę szybko, będzie bolało mniej. Wyciągnęła rękę. Chwyciłem ją. Dziękuję, że zostałeś, powiedziała. Dziękuję, że mnie nie odepchnęłaś, odpowiedziałem. Gdybym dziś cię zwolniła, czy zaczęła. Zostałbym, dokończyłem. Nie z powodu pracy, z powodu ciebie. Oparła czoło o moją klatkę piersiową. Bałam się uwierzyć, wyszeptała. Jestem tutaj i tym razem uwierzyła. Nic się wtedy nie skończyło i to było najważniejsze. Nie było wielkich obietnic, nie było pośpiechu, był wybór. Dni mijały. Helena robiła postępy. Projekt się rozwijał. Dom znów żył. Pewnego wieczoru siedzieliśmy przy oknie, patrząc na światła miasta. Udowodniłeś, że się myliłam, powiedziała spokojnie. W czym? W tym, że nie wytrzymasz tygodnia, uśmiechnąłem się. Nie zwolniłaś mnie, zaśmiała się. Lekko, prawdziwie. Spojrzałem na nią uważnie, silną, całą, z bliznami, jak każdy z nas. I wtedy zrozumiałem coś prostego. Miłość jej nie uratowała, ja jej nie uratowałem. Ona uratowała siebie. Ja tylko wybrałem, żeby zostać wystarczająco długo, by to zobaczyć.
Jeśli ta historia poruszyła Twoje serce, zasubskrybuj kanał Opowieści i Historie i udostępnij ją komuś wyjątkowemu. Bo historie, które dotykają duszy, zasługują na to, by je zapamiętać.